Cześć, czas na mus czekoladowy. Mus czekoladowy zrobię z tych składników, które tutaj widzicie, czyli dwie tabliczki gorzkiej czekolady, akurat zostały mi z krwiodawstwa, 1/3 łyżeczki cynamonu, olej migdałowy, pół szklanki cukru, pół szklanki wody i tofu silken, firmy Silken. Akurat nie mogę nigdzie znaleźć w żadnym sklepie, więc zakupiłem w internecie. Jest to o wiele lepsze tofu niż takie na przykład z Biedronki. Przygotowałem sobie dwa garnuszki. Do pierwszego wlewam wodę i wsypuję cukier. Oczywiście to wszystko wymieszam, ten cukier z tą wodą, żeby się ładnie rozpuściło. Do drugiego garnuszka takiego babcinego wrzucam dwie tabliczki gorzkiej czekolady i na małej mocy, na małym ogniu, zależy czy to gaz, czy indukcja, sobie po prostu się rozpuszcza ta czekolada. Jest jeszcze druga opcja, żeby nie przypaliło się, to po prostu duży garnek, wlewamy tam wodę i mniejszy garnek i tam dajemy czekoladę właśnie do tego garnuszka i wtedy on tak bardziej na podgrzanej wodzie się rozpuszcza, żeby nie przypalało się przy dnie. Jak już się rozpuści nam czekolada, tak jak tu widzicie, to wsypujemy 1/3 łyżeczki cynamonu. Możemy ten olej migdałowy, nie musimy, oczywiście, jeżeli mam ochotę tylko na czekoladowy. Ja miałem ochotę akurat na czekoladowo-orzechowy. Można też oczywiście jakoś rozdrobnić sobie orzeszki, wtedy może też będzie ciekawszy smak. No i wlewamy tą wodę. Drugim rodzajem jeszcze sposobem jest po prostu może spróbować mleczną czekoladę i bez tego cukru, który akurat wsypałem. Dodajemy jeszcze tofu i to wszystko blendujemy. No niestety zaczęło mocno chlapać, więc przerzuciłem sobie do szklanej miski i tam dokończyłem blendowanie. Jak widzicie, konsystencja już jest prawie jednolita, więc przelewam sobie do takich pucharków. Mniej więcej wychodzi na 4 pucharki. Te składniki, które akurat miałem, mniej więcej tak prawie, że do pełna wychodzi. Może tam zostaje tam centymetr, pół centymetra od góry. I jak już zalejemy wszystkie pucharki, to wstawiamy do lodówki. Na jaki czas? Powiedzmy 30 minut. Jeżeli zobaczymy, że nadal jest konsystencja rzadka, to jeszcze dłużej oczywiście. Tak jak tu widzicie, mam konsystencję już gęstą, taką jednolitą, musową, fajna, bardzo dobrze smakuje. Także jeżeli Wam się podobał ten filmik, naprawdę bardzo szybko się robi taki mus czekoladowy. Dużo nie ma jakiejś tam filozofii przy tym robieniu, a naprawdę bardzo fajnie smakuje, także polecam. No i jeżeli Wam się oczywiście podobało, to łapki w górę, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, może macie jakieś ciekawsze pomysły, przepisy na takie musy, niekoniecznie może czekoladowe, może innego smaku. Także dzięki, to wszystko, cześć!